To, to by było nieopłacalne, bo ten skin jak powróci. Mordeczko, ale zrozum, że ten skin to jest tylko taki dodatek. Te ziomeczki i tak mi wysyłały te donaty po prostu, bo chciały mi wysłać donata. Jestem im za to bardzo wdzięczny i po prostu im się za to odwdzięczam, że daję im za to skinka. Więc to nie jest żaden konkurs, tylko to jest po prostu nagroda dla top donatora przecież.
Tori, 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 tori. Mowa o Tori Morim, on to jest dobry ziom. Potrafi nas zaskoczyć śmiesznym challenge'em za coś.
B A L W A N E K sto dwadzieścia trzy. dwieście złotych. Masz X na święta dalej hehe też dobry prezent dostałem to ty też masz a i mój tak masz kratka osiem Y L osiemdziesiąt osiem Q J C.
Stary, z całego serduszka ci dziękuję. <laughs> Można zrobić tylko jedno, mordeczki, za takiego donata. El Primo! Dziękuję z całego serduszka, bałwanek! Chłop dzisiaj wysłał trzysta ziko! No oczywiście, że ci dodam, mordo, do znajomych. Śpiewaj piosenkę Julii Żugaj za te donaty. Dzięki za donajcika. Wiesz co? <laughs> Dzisiaj inną śpiewamy. Może jeszcze Julię Żugaj kiedyś zaśpiewam. Dziękuję z całego serduszka. Odśwież ser, zaraz odświeżę, widzowie. Co tu się dzieje w tym momencie? Wy za bardzo szalejecie. Jeszcze Kucek, siemaneczko. Kucek, mogę cię dodać, byczku, na moje nowe konto, jak chcesz, bo na główne daję od piętnastu złotych. Dziękuję z całego serducha. Co za chory live dzisiaj, co? <laughs> No i mamy nowego top donatora. Muszę odświeżyć tutaj wszystko. Ehm, Bałwanek, gratulacje. Raczej cię już chyba nikt dzisiaj nie wyprzedzi, bo to, co zrobiłeś, jest po prostu nie do przebicia. E, jeśli Bałwanek mnie teraz słyszysz. Wow, jeszcze Kerdon wjeżdża. Widzowie, naprawdę, ja nie wiem, dlaczego wy robicie dla mnie aż takie duże donaty? Przesadzacie, ziomeczki, mi się aż tyle to nie należy, no bez przesady. Dla mnie samo to, że was jest tak dużo na live'iku, jest kozackim prezentem, a wy mi takie donaty wysłacie, Kerdon, dziękuję, stary, za dwadzieścia jeden złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. No, rozszaleliście się w te Mikołajki, a ja muszę znowu donaty odświeżyć. Zgłoszę to do Tipply, że ich donaty się lagują. Ja chcę już zaśpiewać kolendę, yy, chcę podziękować każdemu donatorowi, a te donaty się co chwilę na czacie, bo chłop mnie od debila wyzywa tutaj, bardzo nieładnie.
B A L W A N E K sto dwadzieścia trzy.
Yy, ukrywamy go, już więcej sobie nie popiszę.
dwieście złotych.
<laughs> Dziękuję jeszcze raz, byku.
Masz X na święta dalej hehe też dobry prezent dostałem to ty też masz a i mój tak masz kratka osiem Y L osiemdziesiąt osiem Q J C.
Yy, dobra, wyświetlam jeszcze jednego donajcika, yy, który był, czyli od Kerdona, i przechodzimy do śpiewania. Chcę, żeby każdy donate się wyświetlił, mam nadzieję, że to rozumiecie, widzowie. Yy, więc wyświetlam jeszcze donajcika od Kerdona. On powinien się od razu po tym donacie wyświetlić i przechodzimy do śpiewania kolendy. <laughs> O Jezu, dziękuję strasznie jeszcze raz. No czemu ten donate się nie chce z muzyczką wyświetlić, Kerdon? Mam nadzieję, stary, że nie będziesz na mnie zły, jak nie będzie tutaj widać muzyczki. Masz na Mikołajki, bardzo dziękuję, pozdrawiam cię serdecznie. Jakiś typ ma dziwne lagi, nie wiem, o co z tym może chodzić, ale mega, mega ci jeszcze raz dziękuję, panie Kerdon. I serdecznie cię pozdrawiam, szefie. Mam nadzieję, że nie będziesz zły, że muzyczka się tutaj nie wyświetliła. Dobra, przechodzimy do śpiewania. Nie śmiać się ze mnie, nie szotować, lecimy. Wczujcie się w tą magię świąt, widzowie.
Lulajże Jezuniu, moja perełko. Lulaj ulubione me pieścidełko. Że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu tulaj. Boże święty! Nie, widzowie, to jest masakra. Gorszej piosen- y, kolendy nie mogliście do śpiewania mi wybrać. Największy cringe. Wy chcieliście ze mnie największego dzbana ewidentnie zrobić. Przecież tu jedno słowo trwa przez trzy sekundy. Takie jest przedłużone. Że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Kniże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem. Dobra, dość tego, dość tego, naprawdę, wystarczy. Myślę, że każdy już ma tego dość mojego śpiewania, ja też. O matko bosko, ale... O Boże, o Boże, o Boże. Dobra, zapomnijmy o tym, widzowie. Przejdźmy do grania. Przejdźmy do innych rzeczy. Zaraz robię wam konkursik, yy, więc tym się zajmijmy. Yy, I zaraz też kończy się, że czas dla top donatorów. I na ten